Stróże, powstańcie. Narody naprawdę czekają na wasz głos. To jest czas stróżów, a cała reszta musi odpowiedzieć. Duch Pana wydaje w tej godzinie donośne wezwanie. Stróże, powstańcie. Niebo wzywa tych, którzy mają oczy, by widzieć, i uszy, by słyszeć, by ponownie zajęli swoje miejsce na murze. To nie jest ogólne wezwanie, to strategiczne powołanie na czasy, w których obecnie żyjemy. Słuchajcie, jesteśmy w momencie masowej przemiany na ziemi. Królestwa się chwieją, narody szaleją. Jezebel wślizguje się przez bramy rządowe, czarostwo wzbiera jak powódź. Ale Bóg, powtarzam naprawdę, ale Bóg powołuje resztkę armii stróżów, by stanęli, zobaczyli i ogłosili alarm, zanim wróg sforsuje bramy. To czas stróżów i jeśli stróże nie powstaną, wróg zyska przewagę w naszych miastach i narodach, przemierzając je bez oporu. W tym miesiącu tematem modlitewnym dla Awakening Prayer Hubs jest wezwanie stróżów. Są oni kluczowi w tej godzinie. Uruchamiamy także nową ścieżkę szkoleniową dla stróżów, więc dołącz do mnie, gdy trochę to rozwinę. Kim jest stróż? Otóż stróż to coś więcej niż wstawiennik. Stróż to proroczy strażnik, ktoś, kto stoi pomiędzy niebem a ziemią, by przechwytywać demoniczne strategie, ogłaszać boskie ruchy oraz chronić terytoria, rodziny, a nawet przeznaczenia poprzez objawienie i modlitwę. Izajasza sześćdziesiąt dwa, sześć, siedem. Pan mówi: na twoich murach, Jeruzalem, postawiłem strażników. Nigdy nie będą milczeć ani w dzień, ani w nocy. Wy, którzy wspominacie Pana, nie milczcie i nie dawajcie mu spokoju, dopóki nie utwierdzi i nie uczyni Jeruzalemu chwałą na ziemi. Posłuchaj, to nie jest bierna pozycja, to wezwanie do ponownej e, nieustępliwości, czujnej interwencji rządu. Możesz teraz zadawać sobie pytanie, dlaczego potrzebujemy teraz strażników? Co się dzieje? Po pierwsze dlatego, że wróg ulepszył swój nadzór. Tak jak duchy monitorujące krążą po kościołach, rodzinach i miastach, tak samo muszą powstać strażnicy z wyostrzonym rozeznaniem i duchową inteligencją. Nie możemy toczyć bitew roku dwa tysiące dwudziestego piątego z objawieniem z tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego piątego.
Posłuchaj mnie, po drugie, ponieważ stoimy na krawędzi globalnego rozpadu lub przebudzenia. Granica jest niezwykle cienka. Strażnicy będą utrzymywać napięcie między sądem a miłosierdziem, zniszczeniem a wybawieniem. Bez interwencji strażnika wstawiennika ciemność wdziera się bez przeszkód. Po trzecie, potrzebujemy strażników teraz, ponieważ wielu wstawienników śpi. Ewangelia Mateusza dwudziesta piąta mówi o dziesięciu pannach, pięciu mądrych i pięciu głupich, ale wszystkie spały, gdy przyszedł oblubieniec. W tym czasie potrzebujemy przebudzonych wojowników, a nie duchowych lunatyków. Wielu wstawienników jest wypalonych, nie poruszali się według objawienia, lecz według religii. Potrzebują świeżego wiatru w plecy, a my stoimy z wami, gdziekolwiek jesteście. Strażnicy muszą przyjść i stanąć razem z wstawiennikami, współpracując także ze stróżami bram. Po czwarte, ponieważ następne pokolenie potrzebuje osłony. Szatan atakuje nasze dzieci przez deprawację, zamęt, indoktrynację, a gdzie są strażnicy przy bramach szkół lub na granicach swoich miast? Jeśli nie zajmiemy swoich stanowisk, oddamy nasz teren. Więc co robią strażnicy? To jest krótka lekcja na początek naszego intensywnego szkolenia strażników w ramach Awakening Prayer Hubs. Strażnicy często dostrzegają to, co umyka innym. Ostrzegają, gdy zbliża się niebezpieczeństwo. Walczą precyzyjną modlitwą i proroczym wglądem. Wyrównują się z Bożą agendą, a nie ludzką opinią. Chronią Boże cele w ludziach w różnych miejscach oraz w różnych sezonach. Słuchaj, alarm już rozbrzmiewa. Wróg się nie powstrzymuje, my też nie możemy. Strażnicy są Bożym systemem wczesnego ostrzegania. Kiedy zajmują swoje miejsce, miasta są ocalone, rodziny chronione, narody zachowane. Dlatego w Awakening Prayer Hubs w tym miesiącu jednoczymy się wokół tego tematu. Strażnicy, powstańcie. Wzywamy proroczych wstawienników w każdym narodzie, aby zajęli swoje stanowiska i współpracowali z niebem, by odpychać ciemność. To nie jest klub modlitewny, to nie jest miejsce dla obserwatorów. To jest dla tych, którzy płoną świętą pilnością i są gotowi czuwać, płakać i walczyć, aż Boża wola objawi się na ziemi. Więc pytanie brzmi, czy odpowiesz na to wezwanie? Teraz jest czas, aby stanąć na murze. Teraz jest czas, aby otrząsnąć się z bierności i wrócić na swoje stanowisko, jeśli się oddaliłeś. Teraz jest czas, aby zjednoczyć się z Bożą resztką armii i stać się częścią globalnej sieci czujnych, modlących się, walczących strażników. Joel dwa jeden mówi tak: zadmijcie w trąbę na Syjonie i ogłoście alarm na mojej świętej górze. Niech wszyscy mieszkańcy ziemi zadrżą, bo nadchodzi dzień Pana.
Strażnicy, powstańcie. Narody czekają na wasz głos. Przedstawiam Jennifer LeClaire, założycielkę globalnego ruchu Awakening Prayer Hubs. Zapraszam cię, abyś dołączył do nas. Wejdź na awakening prayer hubs kropka com new i dowiedz się o nas więcej. Będziesz błogosławiony, gdy dołączysz do wspólnoty obejmującej ponad sto dwadzieścia narodów. Bóg błogosławi przełomowego dnia.
Ten świat jest w kryzysie, a znaki czasów przyspieszają. Jesteśmy w przełomowym momencie historii, a wróg wie, że jego czas jest krótki. Ale w dwa tysiące siódmym roku Bóg obudził mnie po północy i przemówił do mojego serca o trzecim wielkim przebudzeniu. Teraz jesteśmy bliżej niż kiedykolwiek wcześniej, dlatego wzywam milion wstawienników pragnących przebudzenia, aby dołączyli do mnie w nowym wołaniu do nieba. Wzywam resztkę wojowników modlitwy, by zjednoczyli się i wspólnie odepchnęli ciemność, która wdziera się do naszych kościołów, rodzin i narodów. Wróg szaleje. Wielkie odstępstwo już trwa, ale Bóg zawsze odpowiada na zjednoczoną modlitwę i post. Dołącz do mnie i wstawienników w ponad stu krajach w Awakening Prayer Hubs. Razem możemy zmienić bieg historii. Przebudzenie modlitwy. Dołącz do ruchu.